Na YouTubie i ogólnie w social mediach często trafiają się różne wpadki. Nie mówię tutaj o ludziach urodzonych we wrześniu. Czasami jest tak, że niektórzy odpalą sobie streama i na przykład powiedzą coś za dużo. Czasami jest tak, że montażyści zapominają wyciąć lub zablurować pewną część ciała. A czasami jest tak, że twoja druga połówka nagra cię i publikuje to i nawet nie widzi pewnych rzeczy, mimo tego, że są duże. Dzisiaj obejrzymy sobie kolejne 20 albo 25 wpadek, zobaczymy, ile ich będzie, które zdarzyły się ostatnio w naszym wspaniałym polskim internecie. Ostatni odcinek tego typu zrobił 29 tysięcy lajków, dlatego widzowie, jeśli chcecie kolejny odcinek z wpadek, to pamiętajcie, żeby solidnie dupnąć tego lajka, to jest giga istotne. Ostatnio z subami tak potężnie lecimy, jestem z was naprawdę bardzo dumny, widzowie. A w komentarzu możecie podrzucać jakieś wpadki, które wy gdzieś tam wyhaczyliście sobie i będziemy je sobie przeglądać w następnym filmie. I co, lecimy, widzowie. Wpadka na live Nitra. Zobaczmy.
Głowa mnie boli, muszę zadzwonić do Sandry, że musi leki dać. Jak nie będziesz odbierać, to się będę dalej puszczał.
Halo.
Co ty, Sandra, robisz?
No, siedzę, a co?
A masz te leki, co mi psychiatra... Dobra, wszystko jest.
<laughs>
<laughs>
Niesamowity człowiek to jest.
To było w chuj śmieszne.
To było mega śmieszne. No to... <laughs> Niesamowity jest ten człowiek, naprawdę. Piotr P. dał donata.
Obiecuję za darmo, żart jest najlepszy, przysięgam.
No.
Piotr.
Nie! Idioto!
Co?
Nie przepraszamy Twitcha, jesteś nie czytasz tego.
Przepraszam, Twitch Administration.
W głowie sobie to przeczytaj.
A, przepraszam, ja pierdolę.
Jaki fajny, że Dubiel miał takiego ziomka przy sobie.
Najprostszy bait. Nie, może jeszcze rekin od tyłu przeczytaj. Nie wiem, dałby się <laughs> zbejtować. Albo nie wiem, weź zacznij powtarzać girli. Łohoho, ale śmieszne będzie, nie? Wtedy, no niesamowite. A Marcin Dubiel mówi tak.
No tutaj przeczytam donata.
Teraz wejść w świat Twitcha, jak nigdy nie byłeś w świecie Twitcha, stary, to jest przesrane z tymi baitami.
No, ale to jest prawda, to jest prawda. Jak my jesteśmy stałymi widzami Arquela, to my wiemy, co tam się dzieje i na co trzeba uważać.
Gdzie grasują kociaki, wiemy.
Tak, gdzie grasują kociaki. Meduza, która podrywa... <laughs> O kurde, podrywa żonę rozpary.
Co to jest?
Załatw mi, żeby pani doktor mnie zbadała. Jak coś, to live leci.
Ja cię zbadam, nie rozumiesz, to moja żona jest.
Tak?
O, miałem w życiu taką sytuację. Słuchajcie, kurde tego. Miałem dokładnie taką samą sytuację w życiu. Był taki event, co nie? W takim małym mieście, to się Lubin nazywa, nie mylić z Lublinem. Tam sobie pojechaliśmy kiedyś taką ekipką mniejszą. No i generalnie zostałem w ogóle zaproszony oficjalnie. Ja mówię, o, ja jestem teraz szanowany pan youtuber. Okazuje się, widzowie, że no nie, no bo w sumie szanować youtubera? Pick one. Będąc tam na miejscu, była pewna pani przy takiej dużej ladzie, co nie? Na wejściu do tego eventu i ona tam sprawdzała chyba bilety i tak dalej. I była taka, wiecie, w kwestii informacji tam. No i tak rzuciłem sobie oczkiem, mówię, uuu, jaka ładna pani, co nie? Myślę sobie, haha. No i coś tam sobie z nią gadam, coś tam sobie z nią gadam i podchodzi właściciel eventu i Mówi tak, o, widzę, że poznałeś już moją żonę. A ja takie, tak, tak.
<laughs>
I byłem tak zesrany, że to jest niesamowite.
Duży wpier... dostałeś, bo był przypał.
Przypał to był, widzowie, bo się później okazało, że mieli już jedno dziecko.
Twoje!
Tak, dokładnie. 9 miesięcy po tym evencie zrobiłem jej wielkiego pranka. Shini wpadka. Oj, oj, oj. Oj, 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 ja wiem, co to za wpadka chyba jest. O, i teraz, widzowie, będzie... O, nieuczesana. O nie, stopy. I co to teraz będzie?
Ale to chyba było już. Stary, ci nie skupiasz tam, gdzie powinieneś, o tu. Nie, bo nie zatrzymuj tak, Jezu! Jaki ty jesteś zwyronem, nie mogę.
Z wyrolem to jest osoba, która to udostępniła i to ma 400 tysięcy wyświetleń. I widzicie, widzowie?
Ale dziękuję za materiał.
Ja powiem tak, ludzie tutaj dziękują i mówią, że o, dziękujemy dla Shotera, dziękujemy dla Shini Waifu. Ja, widzowie, jedną rzecz chciałem wam powiedzieć. Słuchajcie, ja w tym momencie dzwonię do Shini Waifu i pytam o incydent majtkowy. Halo Shini, dzień dobry. Czy jeśli widzowie nie skipowaliby incydentu majtkowego, to czy dalej byś nie używała tych spodenek do tańczenia, co teraz?
Tak. Dalej bym używała.
No, dziękuję serdecznie. Widzicie, widzowie, jakbyście nie klipowali, to byście mieli dalej fajnie. A teraz co? Gówno. Do starego to już tak bez sensu jechać. Co? Wojan, który oszukuje w gierkach. Co? Nie!
Żebyście dokładnie widzieli. 40 800, więc nie zmieniło się nic od ostatniego odcinka, ale widzowie, na luzie, spokojnie.
Aha.
Co ja teraz zrobiłem? Okej. Kurde.
Nie zrozumiałem.
A i te dzieci mówią, że on nie cheatuje.
Ale dajcie spokój Wojanowi! Co wam biedny Wojtek zrobił? To jest wina hakera z Wojanowic. A wy mówicie tak, no Wojan, coś tam, coś tam.
Rzeczywiście to jest wina hakera!
Było widać, że sam się włączył.
Nie, nie, ja się nie zgadzam z tym.
Haker to ich kolega. Daje sobie między odcinkami kreatywny i że im ktoś jeszcze wierzy cud.
Ja wierzę. Wiesz co, nie wiem, strasznie mnie Kulka to, co napisałaś, jakby...
Myślisz, że Wojan nie siedzi 14 godzin, żeby nafarmić netherite'a na 1 kilo? Ogarnij się, kulka.
Ogarnij się, Kulka.
Chłopak poświęca swoje życie dla Minecraft Wojanowice.
To prawda, ja bym chciał Wojtka pozdrowić. Wojtek jest niesamowitym osobą, widzowie. Tam widzicie takie maskotki. On mówi tak, Filip, słuchaj, wiem, że ostatnio nie udało ci się dropnąć na dropie z Pet Simulator X, ja ci dam. I on wysyła mi, nie wiem, paczkę mi wysłał ostatnio. Na przykład kiedyś dostaliśmy nawet paczkę z Wojan Shopu. Okazało się, że było tam coś innego oczywiście, ale wspaniały człowiek, więc proszę go nie wyzywać, bo ja nie ręczę siebie. Ogromna wpadka Friza u Wersow na story. Czy chodzi o... Oho.
Była... Jak to się dzieją się takie rzeczy? Nie wiem, czy to knaga, czy jakiś pasek, ale no nie ma paska do spodni. Może ma taką knagę i teraz nam jest przykro strasznie, ja nie wiem. Friz ma mikrofalówkę w aucie, dom, Opla, Mercedesa już nie ma, w sensie ma, ale leży i się nie rusza. <laughs> Jeszcze ma dużą knagę i jest milionerem, jakby tam...
Ja nie mogę. Jeszcze chyba, jeszcze prowadzi swój program, twoje 5 minut.
Ja
Jeszcze może mieć w dupie dosłownie każdego na tym polskim rynku.
Nie, no tak. Mieliśmy jedyną kartę przetargową, że może nie ma dużej knagi i nagle duża knaga face. No ja pierdolę.
Jacob wpadka na live'ie? Co?
Widzowie, jakiś super... Nie to. Odpalamy filmik o Adwiska.
Ej, jak się przestraszył, biedny!
No stary, jakby ktoś tak krzyknął w twoją stronę, w twoich sławkach! Też byś się tak zesrał, też mi się wydaje, no. Wpadka robiła dobrze sobie na live. Co?
Co się kurwa dzieje?
Nie no, fajnie, fajnie na tym Twitchu macie. Wpadka Kruszwil Live pokazał dane kamerzysty.
Co?
O, zobaczmy.
Tutaj klikasz sobie. Klikasz sobie zmień i wybierasz sobie blika. No, mam nadzieję, że pokazałem.
Ej, słyszałeś, że kamerzysta to Łukasz Wawrzyniak?
Słyszałeś, że kamerzysta to jest Łukasz ten, Wawrzyniak? Ten, co na Asku skamował ludzi?
<laughs>
Ja też nie wiedziałem. Skąd miałem wiedzieć takie rzeczy? Nitro śmieszna wpadka, ogląda TikToki. Ja wiem, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest, stary.
Co za to wysłał?
Ja pierdolę!
8 na 10.
To jest w chuj śmieszne, stary.
Nitro jest niesamowity, naprawdę. Co za... A, no rzeczywiście. Pozdrawiamy. Oczywiście widzów z... Wpadka z Wielkim Ginolda.
Wiekiem.
Wiekiem. A, już myślałem, że chodzi o ten.
W ogóle ja się chciałam zapytać ciebie, jak ty się czujesz z tym, że mimo tego, że... I to masz 46 lat, prawda?
Nie.
A ile ty masz?
Co?
Czy to jest jakiś fake?
To jest mem. To jest mem.
A w porządku, przepraszam cię, to ja nie ten.
To jest mem. To jest 24.
To ile ty masz lat? 17.
Ja jestem 97 rocznik, a i to będzie zajebiste. To będzie zajebiste.
Ole jaja. Najlepsza polska dziennikarska wersja druga.
Ale
Bycie dziennikarzem jest giga ciężkie, bo jakby łatwo coś przekręcić, bo mimo wszystko musisz, wiecie...
Nie no, jak śledzisz ludzi, jak śledzisz info, to wiesz większość osób.
No ale niektórzy przychodzą nie żeby zarobić pieniążki, a nie dlatego, bo coś tam. Różnie to bywa generalnie. Co? Aha. Nie no, to nie można pokazać takich rzeczy.
Pierdolę, słucham, czekaj, kto robił research? Bartek robił research?
Widzowie, zobaczyliśmy teraz coś, czego nie powinniśmy pokazywać, więc nie wiem, dużo lajków, może kiedyś poruszę ten temat, ale to naprawdę musi być
200 koła lajków i pokażę to zdjęcie.
200 koła lajków, widzowie, 5000 komentarzy o treści pokaż i widzowie pokażę, ale na razie pokażmy coś innego. Boxdel, który zlikował hasła.
Bez kitu hasło da się rozkminić z klawy, ale to jest... To nie jest za dobrze z tym hasłem, wiesz? Ja już to mnie najbardziej właśnie zestresowało.
Hasło?
Bo to jest hasło, które... Czekajcie.
80 zł, 50. Widzicie? Ja usiadłem i od
Oho,
Czekaj chwilę.
razu donaty.
oho, oho.
To hasło mnie właśnie...
Nie, dobra. Musimy zakończyć live'a z tego względu, że musimy pozmieniać hasło na
Ja!
Bo rzeczywiście hasło da się
Nie, no nie wierzę. Niesamowite, przerwali streama, a Boxdel tak siedzi, co nie? On to tam, wiecie, widzowie, on se tak siedzi i mówi tak, a se powpisuję hasełka i tak dalej. W ogóle,
Ale kto wpadł na to?
Właśnie, kto daje Klawiaturę na widoku?
tak, że była.
W sensie rozumiem, że o, tutaj jest konwencja, żeby wiecie, był blat i tak dalej, ale jaki jest problem? Znaczy w ogóle Boxdel już przestał tak robić, no aferki wyglądają trochę inaczej teraz. Przede wszystkim nie widać klawiatury, <laughs> więc myślę, że <laughs> Boxdel na błędach się uczy, widzowie, ale pamiętajcie, żeby nie pokazywać nikomu, jak pisujecie hasło, bo to jakby łatwo się może domyślić.
<laughs>
Tak samo nie wiem, czemu widzowie podchodząc do bankomatu macie coś takiego, że wkładacie rękę i musicie wpisać PIN. Tą rękę wkładacie, wiecie, w taką zasłonę. No właśnie to jest po to, żeby nie podejrzeć. Tak samo hasło przecież można ogarnąć jakby po klawiaturze. Raczej każdy z nas ma komputer w domu. Napiszcie w komentarzu, czy macie komputer, czy nie macie komputera.
Czy masz komputer w domu? Bo Boxdel musiał wyrzucić, bo musiał hasło <laughs> zmienić.
Wpadka na live, XN Tentacion. Ta? Wpadki w szachach? Nie da się mieć wpadki w szachach, kiedy się jest mistrzem Polski.
A nie, ten Instagram z alternatywką to był przypadek. Robiłem siku i ona wyskoczyła mi, że poszła live. A ja robię siku i tak tylko moja twarz od góry. Ja to, kurde, co jest? Szybko wiecie, chowam wszystko, jak gdyby mówię, że weź, ja nie chcę tu być. Bo ja wcisnąłem dołącz do streama przypadkiem, a ja myślałem, że to jest prośba o to, żeby ją oglądać.
Co? O nie.
I kiedy ona miała 10 widzów, to nagle skoczyła do tysiaka.
To jest najprostszy sposób, jak zlikować swoją knagę, nie? Jakby wchodzisz na Instagrama i przewijasz sobie, nagle się okazuje, że jest stream i jest taki guzik, że sobie, no nie wiem, jak robisz coś na telefonie, to nie możesz przycisnąć przez przypadek i nagle ci wyskakuje to zaproszenie. No i w sumie nie wiadomo, która kamerka się wtedy odpali, tak szczerze.
To jest loteria, on miał farta w cholerę.
No, miał farta, miał naprawdę niezłego farta, no. Paulinka Minimajka. O, no to to już widzieliśmy wszyscy.
Raz, dwa, trzy. Czajcie, mamy mają cycki.
Ale kurde, właśnie o co chodzi, bo patrz.
One mają taką naturalną florę bakteryjną. W ogóle bardzo ważne jest to, żeby też
Jak to się... Jak tego montażyści nie wychwytują?
Ja właśnie mam pytanie do montażystów. Ogólnie, jakby tutaj też do dziewczyn informacja. Fajne jest to właśnie, że na przykład Julka tak do tego podeszła zajebiście, bo ja już o tym mówiłem parę miesięcy temu i tak dalej. Julka do tego podeszła zajebiście z dystansikiem i tak dalej, to jest w ogóle mega spoko. Paulinka, z tego co wiem, to też raczej niczego sobie z tego nie robiła. Pamiętajcie, dziewczyny, jeśli ktoś zlikuje waszego buba czy cokolwiek, jak ktoś zlikuje knagę, trudno. Najważniejsze jest, widzowie, to, żeby nic sobie z tego nie robić. Ale bardziej chodzi o to, widzowie, że pamiętajcie, do wszystkiego odnieść się z dystansem, bo jeśli już jakaś wpadka jest, już czegoś cofnąć się nie da, to pamiętajcie, że czasu cofnąć właśnie nie można, dlatego warto to zaakceptować, pójść dalej, po prostu mieć w to wyjebane, albo zrobić z tego coś dobrego, jak na przykład Natsu przecież wpadło to z tymi kamerkami. Swoją drogą w ogóle ostatnio teksty Dubiela, widziałeś, jakie są do Natsu i tak dalej?
Nie, no ja pierdolę, co jest tym razem?
No to
Co jest tym razem? Ja pamiętam tylko o tym, że mu użyli w pierdoli.
Ej, ale to jest hardcore.
Czemu?
Może być hardkorowe?
No.
No patrz. Ja tylko podkreślę, co nie? Jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz. To jest chłopak i dziewczyna. Oni są razem w związku.
I to jest stream IRL, tak?
To jest stream IRL.
Ile zarobiła na kamerkach?
Ja już.
No i jest hardcore, no.
Ja... No, dlaczego ktoś powiedział, że to nie jest hardkorowe, co?
No, coś takiego, bo po pierwsze byłam tam kilka razy, a po drugie
To nie jest hardkorowe.
Patrz.
tak naprawdę większość brała ta agencja, która.
Jezu, jak mi szkoda, no, ale może...
Powiem tak, można wiele rzeczy powiedzieć, że Natsu na przykład, nie wiem, specjalnie gdzieś tam podbijała do Multiego, żeby jakieś dramki nakręcić na ten swój projekt nowy, żeby podbić i tak dalej. Nie wiem, niektórzy zarzucają Natsu, że jest chamska i tak dalej. Aczkolwiek uważam, że nieważne jaka ta osoba gdzieś tam jest, to ma uczucia i pewnych rzeczy nie powinno się po prostu tak prosto w pysk walić. Szczególnie, że Marcin, czy ty jesteś, nie wiem, dumny z tego, że twoja dziewczyna w taki sposób musiała sobie wcześniej radzić? Wydaje mi się, że ona nie jest z tego dumna, po prostu to zaakceptowała. To był gdzieś tam etap w jej życiu, który już gdzieś tam, wiesz, ominęła. A ty po prostu jej tak prosto w twarz tym walisz. I widać po Natsu, że to nie jest okej. To jakby... To nie jest okej. Ej, szczerze, widzowie, napiszcie, czy to według was jest okej w komentarzu. Ja se poczytam i tak dalej, będę wiedział, kto do tego momentu oglądał. Mi się wydaje, że to jest straszne skurwysyństwo i no ja nie wiem. Dubiel bez kancelów przez minimum 3 miesiące to jest, ja nie wiem.
<laughs> To w sumie prawda bardzo.
Wpadka na live Kalucha, zobaczmy.
Co jest, widzowie?
Oho.
Przepraszam.
A, przekleństwo to jest wpadka!
Nie!
Niemożliwe, że on kiedyś przeklnął!
Po tej sytuacji już nigdy nie obejrzę Team Kaluch, bo przeklnął. Nie no, k***a, przesada. Jeśli się zawiedliście, pamiętajcie o tym, żeby oczywiście subskrybować nasze kanały. Wbijajcie do Puzona na kanał, bo zaczął wreszcie fajne rzeczy wrzucać. Tu macie fajne filmy. Poza tym pamiętajcie, żeby powbijać do wszystkich osób, których dzisiaj wpadki zobaczyliście, bo tutaj dzięki nim mieliśmy fajny, wspaniały content. Do zobaczenia, do usłyszenia, żebyście wpadki w życiu nie mieli, bo jak jest wpadka, to nie jest gratka wtedy, wiesz, o co chodzi. O, bo tutaj chodzi o to, że widać Patrycji Węgiel. Wow, niesamowita wpadka.
Kim jest Patrycja Węgiel?
A to nie była Roxana? Roxana.
Ja co ty powiedziałeś? Patrycja Węgiel? Ja mówię, kim jest Patrycja Węgiel?
<laughs> Ja mam pojęcia.